Witajcie, z tej strony Jacob ini i witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj upgrade'ujemy mojego kompa, gdzie będziemy właśnie dokładali tą oto kartę dźwiękową i dopowiem się do odcinka z mojego komputera, ponieważ było tam wiele niejasności i zapraszam Was już do tego odcinka. Także więc na początku wita nas przepiękny napis Sound Blaster X Pro Gaming. To mały kartonik z instrukcjami, pod którym kryje się nasza karta dźwiękowa. A mowa tu o Sound Blaster X Pro Gaming A E pięć. Prezentuje się świetnie, za chwilę zamontujemy ją w komputerze, a teraz przedstawię Wam krótko jej podzespoły i zaczniemy z nią działać. Zaczniemy od gniazd. Pierwsze gniazdo to gniazdo mikrofonowe, kolejne, e, gniazdo słuchawkowe, następne trzy posłużą nam do podpięcia zestawów, e, głośnikowych lub czegoś podobnego, a ostatnie znajduje się wyjście optyczne. Na przednim panelu znajdziemy złącze zasilania oraz, y, kilka pasków R G B wraz z nazwą naszej karty. Podłączymy ją standardowym jak dla tych kart wejściem P C I cztery. Karta z tyłu posiada także ciekawy czarno-biały design wraz z logiem Sound Blastera. Karta dźwiękowa nie tylko posłuży nam, aby otrzymać o wiele lepsze audio niż z ka-, wbudowanej karty dźwiękowej w nasz komputer, ale też może nam pomóc w wielu problemach, takich jak na przykład, y, kiedy Integra wyrzuci nam mikrofon i nie będzie chciał działać. Dzięki niej też będziemy mogli, y, podpiąć go i powinien działać. Tak też było w moim przypadku. Jak widzicie, sama karta jest dość ładna, a teraz już czas, aby przejść do finału upgrade'u mojego komputera, więc zaczynamy.
Tak więc prezentuje się nasza na razie karta. Później jeszcze podepniemy oczywiście oświetlenie, yy, zasilanie i tak dalej i zapraszam do kolejnej części filmu. Ok, mamy ka- kabel H D Audio, który normalnie idzie, już Wam pokazuję gdzie. O, proszę bardzo, do H D Audio jeden, oznaczone numerem trzydzieści dwa w tym przypadku. A jeśli mamy kartę graficzną z dźwiękową, przepraszam, to podpinamy go, najczęściej może być to tutaj. Podpinamy. To jest kabel z ślepą, ślepym jednym wtykiem, tak? Ślepym jednym wtykiem i mamy już go podpiętego, tak? Tak to się prezentuje tutaj. Ok, mamy tutaj, proszę bardzo, pokazuję już Wam kabelek, który mamy, o taki. Podpinamy prosto tutaj, z tego co się nie mylę, o tak. A coś nie chce wejść. Albo już wszedł. O, i te wtyczki akurat w tym zasilaczu mamy kilka takich, więc łatwo jest na jedną wtyczkę podpiąć od razu kilka kart i później ląduje o taką wtyczką normalną do P C I, ląduje to do zasilacza. Więc już Wam to pokazuję. Ok, przewlekliśmy sobie, jak widzicie, o taką wtyczkę już na tył. Jak widzicie, nie wygląda to nadal za pięknie. U góry też, ale niedługo zrobimy takie czyszczenie, gdzie przeczyścimy ten komp i dodamy wiele rzepów, porządkujemy bardzo okablowanie.
Ok, przejdźmy teraz do podłączania zasilania. Mamy tą wtyczkę, którą już Wam wcześniej pokazywałem. Podłączamy ją do Peripheral and SATA. Sorry za to przeczytanie, ale już tak to wyszło. No i podłączamy ją, tak. Przynajmniej się postaram ją podłączyć, żebyście coś widzieli. E, tak. Sorry, że wam tak zasłaniam, ale no. O. Mm, proszę bardzo. O, proszę bardzo, jest podłączone. O, tutaj mamy podłączone, proszę bardzo. Jeszcze ogarnę na szybko kablowanie i lecimy dalej. Do tej oto karty mamy także podłączony o, taki pasek L E D-ów i później taką złączkę, którą już złączyłem z taką końcówką. Wydaje mi się, że podłączamy ją pod, proszę bardzo, już Wam pokazuję, to jest instrukcja. I wydaje mi się, że S P K to jest speaker, czyli to górne, a dolne to jest Power L E D numer jeden pod dwudziestką szóstką to macie. I wydaje mi się, że powinniśmy to tam podłączyć, tylko jeszcze, mm, jeszcze zastanawiam się jak, bo patrzcie, jakie to jest krótkie od L E D-ów. O, proszę bardzo. I jak ja to e, mam niby podłączyć, bo patrzcie, to ma magnes i tu mogę sobie na przykład przyczepić e, L E D. Więc zaraz się zastanowię i wam powiem. Ok, więc podłączamy sobie złączkę o takim oto wtyczką taką i wpinamy ją tu. Tak. Tylko o tą stroną właśnie, żeby strzałki, znaczy strzałki, no to takie przypominające strzałki były dołem. I wpiniemy sobie. Mm. Jeśli dobrze zrozumiałem z instrukcji, to tego oto paska nie powinniśmy, końcówki jego nie powinniśmy nigdzie wtykać, więc teoretycznie zaraz mamy próbne odpalenie.
Tak więc jak widzicie, pasek L E D ów nie działa. Nie wiem dlaczego, ale no cóż, chyba nie uda mi się go podłączyć. Powiem wam. Okej, także co do niejasności, to już wam mówię. Były niejasności e, z mm, podpięciem przycisków e, power, e, reset e, i tym podobnych, które znajdziemy pokazuję, proszę bardzo, znajdziemy je.
Ok, także już Wam
O tutaj przy przyciskach Power L E D i mamy
przycisk e, power, e, mm, dokładniej P W ryby tymy.
Tam podpinamy, tam podpinamy przycisk Power, pod nim przycisk Reset, po lewo przycisk od e, ikony działania komputera. No one będą tak samo oznaczone. No i pod nią przycisk funkcjonowania dysku, dysku zewnętrznego, czyli H D L E D. Przepraszam, ale jakoś to nie chce mi ostrzyć. Więc y, takie były też niejasności. Nie nagrany został, y, został montaż y, dysku S S D o tego tutaj. Tak, więc już Wam przedstawiam. Ok, także zajmujemy się teraz na razie podpięciem dysku S S D do płyty, czyli tutaj mamy, proszę bardzo, kabel. Taki zwyczajny jak S S D, wiele jest takich na płycie, jak będziecie mieli, to będziecie mieli podpisane. Podpinamy je, o tutaj mamy panel, tuż przy właśnie o tu, gdzie palcem pokazuję, jest panel. Już Wam pokazuję to na instrukcji, jak to będzie wyglądało. Wygląda to mianowicie o tak. I ważne jest, jeśli mamy mało dysków lub ten, aby podpiąć je pod najbliższe, czyli SATA jeden, dwa, trzy, cztery w kolejności, jakiej mamy. Tutaj znajdziecie to pod piętnastką akurat. I tak naprawdę tyle. Kolejną wtyczką, jaką się zajmiemy, będzie, o proszę bardzo, zasilanie od SATA. Zasilanie od SATA, które podpinamy również pod, pod zasilacz, tak?
Pod zasilacz, yy, tam gdzie Wam pokazywałem, tam też podpinaliśmy kartę dźwiękową. I tak naprawdę to tyle. Tak? E, jeszcze Wam pokażę ten kabel od, mm, od podpięcia do płyty głównej. Proszę bardzo, on wygląda o tak mianowicie. No standardowo, naprawdę standard. No i tak naprawdę tyle. Oczywiście z tyłu tam były, ten dysk był. Oczywiście mogliśmy go tu, tu, tu i wyżej. Cały czas wyżej, bo on, jak wiecie, znajduje się tu nisko przy karcie graficznej, o tutaj. No i cztery śrubki, tak, przykręcamy w zestawie do obudowy. I tak naprawdę tyle z montażu dysku. Więc większość rzeczy była naprawdę pokazana. Okej, także dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobają odcinki z upgrade'u komputera. Jak chcecie więcej takich, to piszcie. Niestety nie udało nam się podłączyć do paska L E D, ale mamy już kartę, jak widzicie, piękna. blasterx A E pięć się świeci. Ładnie jeszcze to jest z góry, więc zupgrade'owaliśmy kompa. No jestem zadowolony, będę jeszcze bardziej zadowolony, jak rzeczywiście zadziała. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, no i cześć.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been